Cześć, witam się na Skraju Gaju. W tle słychać kosiarkę, bo Kasia kosi trawę, żebyśmy mieli czym ściółkować, a ja nieprzypadkowo stoję przy kompostowniku, bo dzisiejszy film jest poświęcony kompostowi. Wiadomo, o kompoście zawsze być musi, jest ogródek, muszą być filmy o kompoście, bo, bo, bo jak nie, jak tak. Chcę dzisiaj znów zebrać wszystką, całą tą wiedzę, którą udało mi się zdobyć o sposobach kompostowania, bo generalnie jest tego mnóstwo i znów jak próbowałem szukać po sieci, to okazywało się, że tu jest coś, tu jest coś, tu jest coś, no i tak udało mi się to skomasować, zebrać i wybrać, zdobyć, właściwie zgromadzić pięć różnych sposobów na kompostowanie. I zaczynamy po kolei od pierwszego. Pierwszy to taki najpopularniejszy sposób kompostowania, który uznawany jest za bardzo słaby. Mówię tu o kompostowaniu na zimno. Kompostowanie na zimno to takie magiczne hasło, pod którym kryje się to, co widzicie tutaj. To są ni mniej, ni więcej, tylko odpadki, które wrzucamy do kompostu. Wrzucamy tutaj właściwie wszystko. Część jakichś tektur, właściwie tektur to tu nie wrzucamy, ale czasem po jajkach coś tam się czasem, czasem trafi. Mamy tam, jak popatrzycie, psie kupy, bo my nie mamy innych zwierzaków, więc, więc mamy tutaj tylko to, co mamy, jakieś resztki roślinne z kuchni, to jakaś trawa i to wszystko, co tu widać, sobie leży i się kompostuje. Kompostem na zimno zajmę się jeszcze kiedyś później, natomiast tutaj temperatura w takim stosie rzadko kiedy przekracza czterdzieści stopni. To jest trzydzieści czterdzieści stopni. To się kompostuje jakimś swoim tempem. Kompostuje się to generalnie bardzo, bardzo powoli. Tutaj, jak widzisz, jest taka wielka komora. No i tą komorę, żeby, żeby to się kompostowało szybciej, to trzeba by tą komorę zapełnić, żeby była wyższa temperatura. Ale przeciętny Kowalski czy Nowak, wyrzucając wszystkie śmieci do kompostu, wszystkie te śmieci domowe oczywiście, organiczne do kompostu, buduje kompost na zimno. Tutaj w tym kompoście na zimno dzieją się różne też tlenowe procesy. Tutaj jest, zaprasza się tam gdzieś mnóstwo robactwa, bakterii i tym podobnych. Natomiast ważne jest to, że temperatura tutaj osiada, to, to jest jakieś trzydzieści czterdzieści stopni. Kiedy będę mówił o kompoście na zimno, to pokażę to z termometrem. No i tu, co najważniejsze, jeśli tu są nasiona trawy czy chwasty, czy nawet jakieś patogeny grzyby, to, to, nie, to przetrwają. Nasiona przy temperaturze zimnego kompostu przetrwają. Jeśli takim kompostem wyściółkujesz na przykład grządkę, no to ona, to te nasiona wykiełkują.
Sposób numer dwa. Kompostowanie na gorąco. Kompostowanie na gorąco tak w zasadzie niewiele różni się od kompostowania na zimno, poza tym, że jest wyższa temperatura. No i poza tym, że musisz mieć materiał do zbudowania stosu. Wyobraź sobie, że to, co mamy tutaj, to jest komora do kompostowania na gorąco. Więc tutaj, żeby tempera-, żeby zajęła się, ta, ta akurat komora jest idealna, bo tam jest siatka po tej stronie, która do, do, daje dostęp powietrza, który jest kluczowy przy kompostowaniu na gorąco, ale żeby kompostować na gorąco, to w zasadzie musisz zebrać taki wysoki, powiedzmy metr na metr na metr na metr stos, czyli musisz mieć metr przestrzenny materiału do kompostowania. No i materiał, kompostowanie, do kompostowania na gorąco potrzebny Ci obornik, absolutny minimum, potrzebna Ci substancja zielona, czyli na przykład trawa, na przykład liście, na przykład jakieś chwasty, wszystkie odpadki do kuchni, czyli substancja azotowa, obornik to też substancja azotowa, plus dodatkowo substancja sucha węglowa, proporcje węgla do azotu tam trzeba zachować, na przykład pocięta słoma, na przykład suche liście, na przykład drobne zrębki i tym podobne rzeczy. Kompostowanie na gorąco polega na tym, że układasz z tego taką dużą pryzmę i ta pryzma, szczególnie jak masz na przykład świeżo skoszoną trawę, która jest świetnym dodatkiem do kompostowania na gorąco, to w takiej pryzmie utrzymuje się temperatura siedemdziesiąt stopni, osiemdziesiąt stopni i właściwie wszystko, co jest, wszystkie patogeny, poza pleśniami i grzybami, które potrafią gdzieś tam przetrwać, ale wszystkie nasiona przede wszystkim chwastów i wszystkie chwasty kaput na amen zdychają, nie ma żadnej szansy, żeby przeżyły. Przy kompostowaniu na gorąco, przede wszystkim proces kompostowania na gorąco też trwa szybko, bo jeśli ten kompost na przykład chciałbyś trzy razy, cztery razy, pięć razy w ciągu miesiąca przemieszać, to z dużym prawdopodobieństwem po miesiącu, góra dwóch, będziesz mieć kompost gotowy do użycia. Przy kompostowaniu na zimno, tak jak tutaj, ten kompost do użycia będzie dopiero gdzieś mniej więcej po roku albo po półtora roku. Oczywiście o kompostowaniu na gorąco też sobie opowiemy, ja to też pokażę, ale dopiero wtedy, kiedy zgromadzimy ten metr przestrzenny materiału po to, żeby móc tę pryzmę kompostową zbudować. Numer trzy. Wermikompost. To jest często uprawiana metoda kompostowania, czyli wszystkie szczątki roślinne właściwie wrzucasz do kompostu, ale dół kompostownika masz oddzielony od ziemi. Tutaj zarówno przy kompostowaniu na zimno i na ciepło nie ma potrzeby żadnej, żeby robić jakieś izolacje ziemi, gruntu od, od kompostu. W wermikompoście robisz tą izolację, ponieważ wermikompost to tak naprawdę nie jest kompostowanie, tylko hodowla dżdżownicy. Bo wermikompost polega na tym, że wszystkie odpadki jedzą sobie dżdżownice, przerabiają cały ten kompost na wermikompost. Przy okazji, jeśli jest to, jest to wilgotne i się to podlewa, to przy okazji, <clears throat> robiąc odpowiednie korytko na dnie, Możesz zbierać taką ciecz, taki, taką przekompostowaną jakby wodę, na takiej, tak, o takim brunatnym zabarwieniu i specyficznym zapachu. To jest właśnie ciecz wermi, wermo, wermo, wermikompostowa, czasem biohumus na to mówią. No to jest to coś, co powstaje, to, co powstaje z przemiany materii dżdżownicy, głównie dżdżownicy kalifornijskiej. I, i ten sok, który zbiera się na dnie tego kompostownika. Oczywiście na tym, w tym zbiorniczku można zbierać i mieć taki naturalny nawóz. Ogólnie całość polega na tym, że wszystkie roślinne szczątki są zjadane przez dżdżownice. Różnica między kompostem zimnym a na ciepło, a wermikompostem jest taka, że to jest hodowla zwierzaków. Te dżdżownice muszą mieć non-stop, muszą jeść non-stop coś do, do jedzenia. Musisz im do, tam dodawać, więc wszystkie odpadki z kuchni, obierki ziemniaków, kapusty, sałaty, a czasem jak tego nie masz, bo masz na przykład kury, które, które hodujesz i którym dajesz wszystkie, wszystkie odpadki kuchenne, to musisz im regularnie, najzwyczajniej w świecie regularnie dokładać jedzenia. Więc już nie wyrzucisz nic na kompost, żadnych liści sałaty, żadnych żółtych liści warzyw, żadnych żadnego pomidora, który ci tam się trochę zepsuł, bo właściwie wszystko to dajesz dżdżownicom. Zalety: fantastyczny kompost. To jest moim zdaniem prywatnie najlepszy kompost, jaki można wytworzyć. Zadanie jest trudne, szczególnie zimą, bo kompost na ciepło wytrwa ci przez zimę, kompost na zimno nic mu się nie stanie. Natomiast w wermikompoście musisz zadbać o to, żeby temperatura całej pryzmy kompostowej ze wszystkimi robakami nie spadła poniżej zera, bo one najzwyczajniej w świecie zamarzną. Musisz ją utrzymywać na, na, na poziomie dwóch do trzech stopni i ja już robiłem takie rzeczy i da się zimę przetrwać, nawet piętnastostopniowe mrozy, bo ten kompost też pracuje, wytwarza temperaturę. Natomiast trzeba zadbać, zwłaszcza z wierzchu, o izolację termiczną tych robaczków. One sobie poradzą, zejdą głębiej, natomiast trzeba zadbać o to, żeby na wierzchu nie zmarzły, żeby ten chłód się do nich nie dostał. Więc wermikompost to nic innego jak kompostowanie poprzez przetwarzanie wszystkich odpadów przez dżdżownicę. Sposób numer cztery. To jest sposób, który moim zdaniem jest trochę naciągany i nazywa się bokashi. Są specjalne wiadra do bokashi kosztujące po czterysta pięćset złotych za komplet. Można to też zrobić też samemu, ale ogólnie na czym to polega? Polega to na tym, że wszystkie odpadki kuchenne bierzesz do wiaderka, przekładasz, przesypujesz takim niby starterem, jakimś tam grzybkiem, czy, czy grzybkiem bokashi, czy, czy starterem bokashi, warstwami układasz, zamykasz to szczelnie i podlega to fermentacji beztlenowej. Moim zdaniem to jest trochę naciągane, bo można zrobić bokashi bez kupowania starterów bokashi. Wygląda to ni mniej, bo bokashi to jest ni mniej, ni więcej jak kiszenie ogórków, tak? Tylko nie zalewasz wodą, bo te wszystkie odpadki z kuchni są ogólnie rzecz biorąc mokre, więc jeśli weźmiesz, zamiast kupować wiadra bokashi, jeśli weźmiesz zwykłe wiadro, ubijesz jedną warstwę, ubijesz później drugą warstwę, ubijesz trzecią warstwę i zrobisz pełne warstwo, wiadro i szczelnie je zamkniesz, to będziesz miał też bokashi, czyli nic innego jak ukiszenie odpadów. Co daje takie ukiszenie odpadów? No to, że oczywiście po ukiszeniu odpadów te, te, te odpady będą wyglądać i, i, i pachnieć mniej więcej tak jak ogórki kiszone. To nie jest jeszcze kompost. To możesz wrzucić na grządkę i przysypać ziemią i to się dalej będzie rozkładało już w warunkach tlenowych. A wiesz, jak szybko to się dzieje, bo jakbyś zostawił taki, wyjmiesz ogórek kiszony i zostawisz go w wodzie na wierzchu, to on się błyskawicznie rozkłada już w formie, w formie tlenowej. Więc bokashi to jest taki sposób ukiszenia odpadków po to, żeby szybko przerzucić to na grządkę, przysypać ziemią i w warunkach tlenowych mieć bardzo, bardzo szybki, łatwo dostępny dla roślin nawóz. I tu przechodzimy do ostatniego, piątego sposobu kompostowania, czyli kompostowanie na grządce. Niektórzy mówią na, na to in situ, niektórzy mówią kompostowanie na miejscu, a polega to na tym, że taki kompost, na przykład zimny, czy takie odpadki, czy trawę wyrzucasz bezpośrednio na grządkę. A wygląda to tak. Tu masz przykład dokładnie tego, czym jest kompostowanie na miejscu. Czyli zwyczajnie wyrzucasz, to jest, to jest przykład trawy, wyrzucasz trawę, tak, ściółkowanie, ja to, niektórzy to nazywają ściółkowaniem, wyrzucasz trawę i sobie ona leży na grządce. Normalnie to wygląda na ściółkowanie, ale teraz gdybyś taką trawę wziął garść ziemi i gdyby taką trawę przysypać lekką warstwą ziemi, o, i zrobić coś takiego, to masz od razu kompostowanie na grządce, kompostowanie in situ, kompostowanie na miejscu. To też bardzo fajnie sprawia, bardzo fajnie działa, z tym, że jeśli zostawimy to tak jak tutaj, że ta trawa powoli, powoli sobie wysycha z wierzchu, to zobacz, że ona zamienia się właściwie w węgiel. Tak? Nie ma takiego typowego kompostu, tylko zamienia się w taki brązowy węgiel. Przejdę tam, gdzie ta trawa już jest bardzo stara, to Ci pokażę. Tak jak tutaj. To jest taka stara, stara trawa i zobacz, że z tej trawy zielonego już nie zostało. To jest taka substancja węglowa, sucha i gdybyś taką trawę wysuszył, to, to, to taka wysuszona trawa idealnie nadaje się jako składnik do budowy, ten składnik węglowy do budowy kompostu na gorąco. A w ten sposób położona, wyściółkowana jest zwykłym kompostowaniem na miejscu. Właściwie tutaj ona kompostuje bardzo powoli w stylu kompostowania na zimno.
I dokładnie to samo uzyskujemy, puszczając słomę na ziemię, bo ona pod spodem, o tutaj, jak popatrzysz, jak, po, jak popatrzysz, o, to zobacz, tu jest mokro. Tak, pomimo tego, że na wierzchu, pomimo tego, że tutaj, o, jest sucho jak wiór, to pod warstwą słomy jest mokro. I ta słoma za pomocą tej wilgoci znów naturalnie kompostuje się na zimno. I to jest to kompostowanie na miejscu. Tutaj byłoby idealnie, jakby tą słomę wymieszać z glebą, ale u nas w tym wydaniu, w którym widzisz, ona ma za zadanie być ściółką i trzymać wilgoć. Więc kompostowanie na miejscu wymagałoby wymieszania tej słomy, czy wymieszania tej trawy, którą widziałeś wcześniej, z wierzchnią warstwą ziemi i wtedy by, mielibyśmy rodzaj piąty, czyli kompostowanie na grządce. Jest jeszcze szósty rodzaj, bardzo niepożądany kompostowania, czyli gnicie. Gnicie to jest takie coś, co gdzie są warunki mieszane i tlenowe, i beztlenowe. No i niestety zaczyna to wszystko śmierdzić, zaczyna to gnić, a nie się kompostować. Kompost bardzo ładnie pachnie. Zwykły kompost ma taki zapach lasu, taki jak idziesz lasem, zapach ściółki leśnej. I jeśli taki zapach unosi ci z kompostownika, to znaczy, że wszystkie procesy przebiegają doskonale. Ale czasem, jeśli mam, mamy trawę i tej trawy wrzucimy do kompostownika za dużo, tak jak jest tutaj, że taki duży stos, to ta trawa zacznie nam gnić. Gdzieś tutaj u góry znajdziesz film o przygotowaniu trawy do ściółkowania i tam pokazywałem właśnie efekty, co się dzieje, kiedy trawa zaczyna gnić. Ona wtedy śmierdzi, ona wtedy przestaje się kompostować. Jeśli zostawilibyśmy to tak jak tutaj, to błyskawicznie nabierze temperatury, pod spodem pojawi się warstwa gnilna, śmierdząca i z takiego kompostu właściwie żadnej, żadnego pożytku nie mamy. No oczywiście poza tym, że możemy zrobić gnojówkę i podlewać to jako nawóz. Więc ogólnie procesów gnilnych w naszym kompoście nie chcemy. Chcemy raczej, żeby te procesy przebiegały tlenowo i dlatego wszystkie rodzaje kompostów, szczególnie kompostowanie na gorąco, trzeba bardzo mocno uważać i przewracać stos, żeby nie dopuścić do gnicia. I to już wszystko, co udało mi się zebrać, czy to z internetu, czy to z własnego doświadczenia na temat kompostu. Mamy te pięć sposobów kompostowania. W kolejnych filmach, w kolejnych na filmach na Skraju Gaju zajmiemy się też każdym z rodzajów kompostów, bo będziemy robić je wszystkie i, i, i wtedy będę szczegółowo omawiał każdy temat. Jeśli okaże się, że masz jakieś swoje sposoby na szybkie kompostowanie, na szybkie uzyskiwanie dużej ilości kompostu, albo skąd ten kompost brać, to proszę podziel się w komentarzu.
bo sam się chętnie czegoś, czegoś nauczę, a być może skorzystam z Twojej rady. Mało tego, chętnie się wtedy podzielę, wymienię z imienia i nazwiska, kto nam tą radę udzielił, a przy, a przy okazji czytelnicy czy widzowie też się czegoś dowiedzą. A na razie to na tyle. Jak się podobało, to pamiętaj o daniu lajka, pamiętaj o subskrypcji kanału, oczywiście tylko wtedy, kiedy chcesz nas oglądać dalej i chcesz czerpać jakieś korzyści z tego, co my tu robimy. A na razie to było na tyle. Do usłyszenia, do zobaczenia w następnym odcinku. Trzymaj się, cześć!